Dzień dobry, witamy was w kolejnym podcaście na temat Formuły 1, Bartosz Bodnik i Bartosz Pokrzywiński. Dzisiaj porozmawiamy sobie o najgorętszym newsie ostatnich godzin lub ostatnich dni, w zależności od tego, kiedy nas słuchacie lub oglądacie. Czyli o tym, że pan Mazepin szykuje bardzo mocne propozycje w kierunku Claire Williams, a tak się przynajmniej mówi. No i... E Nadrobimy to, co ostatnio nie Szukałem zrobiliśmy. tego słowa. Czyli będzie więcej Waszych komentarzy i naszych odpowiedzi, też częściowo w tuniusy wpleciemy, tak bym powiedział. Więc e, temat numer jeden i ten, który jest dla nas najważniejszy, mówi się o tym, a właściwie to znany nam dziennikarz, Roberto Cinkero. Cinquero. E, mówi o tym, że pan Mazepin, a dokładnie pan Dmitri Mazepin, że rzekomo jest bardzo mocno zainteresowany kupnem zespołu Williams. Tak, to nie jest pierwszy zespół, którego kupnem jest zainteresowany, bo on był też um, gdzieś tam w um, powiedzmy, strefie um, tych ludzi, którzy chcieli przejąć zespół Force India jeszcze wtedy. Z tego, co mi się wydaje, to nawet tam była taka sytuacja, że potem jak pan Stroll z sukcesem zainwestował w ten zespół, pan Mazepin się później odwoływał i, i bardzo głośno... Tak, był dość mocno zdenerwowany tym wszystkim, że, że, że to nie miało tak być. A to... Ta sytuacja świadczy o jego wiarygodności, jeżeli tak. ktoś po, taki, po takiej transakcji ma jakieś pretensje, to znaczy, że chyba faktycznie był tym zainteresowany, tak. miejmy nadzieję, że tak jest, no bo to też jakby nie poddaje wątpliwości tego newsa, który się pojawił. Roberto Cinquero, włoski dziennikarz, znamy go no, ja, z wielu takich tak. zakulisowych informacji. A jakie to jest źródło informacji, pewne? Bardzo pewne. Tak mi się wydaje, że bardzo pewne. Tam jeszcze jednego newsa dzisiaj puścił, ale o tym to troszeczkę, troszeczkę później. Powiedział o tym, że rzekomo właśnie pan Mazepin, czyli ojciec tego Mazepina, którym ma bardzo mocno Nikita puka. Nikita Mazepina, który jeździ obecnie w Formule 2 i, i brakuje puka mu puka do Bram. bodajże 19 punktów do superlicencji, licencji, się nie mylę. Dokładnie 19 e, punktów do e, super Tak, musiałby być w pierwszej piątce F2, w, w, F2 w tym sensorze. f żeby, żeby mieć te punkty. E, ten sam, który będzie miał testy w Mercedesie, wykupione Boliny z 2017 testy. roku, tak, więc jakby. No, Ojciec szuka mu chce mu kupić zespół, żeby miał miejsce jego syn. No, jeżeli ktoś jest oligarchą rosyjskim, to stać go na to. No i teraz mówi się o tym, że tym zespołem miałby być Williams. No dlaczego Williams? Dlatego Williams, że o tym Williamsie się mówi od dawna, że jest to zespół, który nie ma pieniędzy, jest słabo zarządzany i tak dalej, i Nie ma największe problemy. Tego Ale z drugiej też strony, jakby na to spojrzeć, no to przecież teoretycznie już od jakiegoś czasu mówiliśmy o tym i spekulowaliśmy, że Williams. Mógłby zostać na przykład przejęty częściowo przez Mercedesa. Tak, no ale tego nie chcę, więc dlatego tutaj mam taki pewien dysonans z tym wszystkim, bo z jednej strony Williams i Claire Williams wtedy głównie mówią o tym, że chcą być niezależni, nie chcą się uzależnić od żadnego. Dostawcy, w tym wypadku patrz Mercedes, odmawiają skrzyni biegów, robią własną skrzynię biegów, i teraz pojawia Tracą się. na tym. Tak, pojawia się teraz magiczny pan Mazepin, który petrodolarami chce posypać, no ale to jeżeli oni nie chcą Mercedesa, to jaka jest szansa na to, że będą chcieli sprzedać zespół człowiekowi z Rosji? Też tego nie rozumiem, tym bardziej, że ta sytuacja z, z panem o nazwisku Wolf przed laty nauczyła chyba zespół, że jest mocno zdystansowany do wszelkiego rodzaju przejęć i, i możliwości tak. głębszej inwestycji. Natomiast właśnie ciekawi mnie to, to dlaczego nie Mercedes? Dlaczego nie ktoś, kto jest blisko, patrz, to to Wolf, udziałowiec Williamsa i ktoś, kto tam wcześniej był i pracował. Dokładnie. A ktoś z zupełnie innej części świata, tak naprawdę, mentalnej i kulturowej. Ktoś, kto ma pieniądze tak się mówi. Niewiadomego pochodzenia. To też dlatego ta, ta sytuacja no i z Racing Point się, skończy, ktoś, się skończyła. I ktoś, kto w Formule 1 nigdy jakby nie był. No ma pieniądze, natomiast no, no to tyle, tak? A Mercedes gigantyczne zaplecze. Jakby wiele wiele części, które mogliby od Mercedesa prosto brać. Jak Alfa od Ferrari. Tak, no patrzę troszeczkę na to wszystko z przymrużeniem oka, bo mam wrażenie, że to może być duży news, ale natomiast nie wiem, czy coś z niego wyniknie więcej. Nie masz takiego właśnie wrażenia, że to jest trochę dziwna sytuacja, że mówi o tym ktoś, kto jest bardzo wiarygodny, ale jednocześnie wiadomość jest, ja bym ją wepchnął między bajki, gdyby się nie okazało, że powiedziałoby to właśnie ta osoba. Tak, no jakby no to to jest tym wszystkim najdziwniejsze. Może faktycznie coś jest na rzeczy, może, może William troszeczkę zaczyna być pod ścianą i przestaje widzieć opcje inne niż inwestycja kogoś z zewnątrz. Tylko teraz pytanie, czy faktycznie miałoby się to ziścić w taki sposób, że ktoś wykupuje, jak się domyślam, większościowy pakiet udziału w zespole, jednocześnie przejmując nad nim władzę. Frank Williams już raz stracił zespół w swoim życiu. Właśnie o tym wcześniej to Czy e, po prostu miał Miałby to być kolejny mocny inwestor. Patrz stroll wcześniej. Nie wiem, czy pamiętasz, wiem, że oglądałeś ten serial na Netflixie o Formule 1. Ja tam wypatrzyłem, w jaki sposób Claire um, zwraca się do pana strolla i miałem takie wrażenie, że um, ona była tak trochę mu podległa w tak, tej całej tak, sytuacji. Tak, też tak, trochę, też tak widziałeś Tak tam? to troszkę wyglądało. Być może to miała być powtórka z rozrywki, tylko z większym inwestorem, z kimś, kto ma jeszcze więcej pieniędzy. Może tak, no ale to. Ciężko, ciężko się do tego odniem, czy więcej? Nie wiem jak się do tego zbytnio odnieść. No mówię, jakby nie jestem w stanie sobie przyswoić w głowie tego, że nagle William zmienia zupełnie podejście i, i akurat wybiera i akurat wybiera rosyjskie pieniądze, które przekoleją, tak i no jakby nie wiem, czy o nich Jaki jest sens rozmawiania o tym w tym momencie, kiedy tak naprawdę Williams w każdym możliwym posunięciu udowadnia nam to, że chce być niezależny. Chce być dalej być za wszelką cenę Williamsa za wszelką cenę. Obojętnie jaki to nie byłby los. No los na razie jest. Właśnie go widzimy teraz. Tak, do drugi sezon są z tyłu stawki, szczerze powiedziawszy, z problemami bardzo podobnymi do tych, które były w roku ubiegłym, nawet nie wiem, czy nie troszkę większymi. No, musimy chyba czekać na rozwój sytuacji, nic innego nam zbytnio nie zostaje. Bo... A życzyłbyś sobie tego? Życzyłbym sobie tego, żeby w się pojawiły się na pewno większe pieniądze, no i to, to jakby... Formuła 1 jest dość prostym sportem, pod jednym względem. Jeżeli masz duże zaplecze i masz duże pieniądze, to jest Ci dużo łatwiej. Masz duże możliwości. Tak, słowo duże tutaj wielokrotnie użyte, no ale to pięknie pokazuje. Możliwości się zwiększają, jest Ci łatwiej gonić stawkę w takim, w takim miejscu, czy łatwiej jest Ci też zrobić po prostu boli. Nie masz problemu z tym, żeby części docierały na czas. I nie byłeś w takiej sytuacji, że boisz się o to, że nie wierzysz na tarki, żeby ci się bolić nie rozpadł, bo nie będziesz miał czego wsadzić do samochodu. Tak? A teraz tak jest, tak. tylko z drugiej też strony kontrargumentem jest na przykład has, który nie ma wielkiego zaplecza, bo wszystko robi na zasadzie outsourcingu. Po tak. prostu kupuje gotowce. Więc pytanie, co, jaka jest droga, jaka jest droga <coughs> dla, dla Williamsa optymalna? Może faktycznie pójść drogą hasa, pójść w jakiś outsourcing, odezwać się do dolary i, i na przykład, i, na przykład i, i robić to robić to w ten sposób. Czy na pewno oni chcą pójść w inwestora, który no, no, zabierze im zespół? no Tak to nazwijmy. To już nie będzie rodzinny zespół Williamsów, tylko to się zrobi zespół z rosyjskimi pieniędzmi, w którym Williams będzie pewnie tylko w nazwie. To ja mam taki krótki wierszyk, który właśnie ułożyłem. Czy mogę? No, jak nie musisz, to możesz. Brzmi on tak. Williams, prędzej idźcie do Dalary niż na wschód po petrodolary. Jezu. Yes. Słaby, nie? Strasznie słaby. Nie do końca wierzę w to, że tak to się może skończyć, bo tak naprawdę oznaczałoby to koniec jakiegoś sektora, jakiegoś, jakiejś części działalności tego zespołu, taki jaki on jest, mimo tego, że brnie w jednym kierunku. Tak, Dlaczego no to... akurat ten człowiek? Ja nie mam nic do niego, nie znam tego człowieka, nie mam pojęcia jakby, nawet nie wiem jakie interesy prowadzi na wschodzie. Niemniej jednak, dlaczego tak to się ma skończyć, skoro pan Stron nie mógł? Tak. Skoro Mercedes nie mógł, dlaczego ktoś taki mógłby teraz to zrobić tak ad hoc? I o tym pisze taka osoba. Okej, okay, no, pisze, pisze o tym, że jest taka, są takie rozmowy, ale może to są tylko rozmowy. Może to jest tak, że jak na przykład z transferem Michała Kucharczyka do Realu Madryt. Nie wiem, kim jest Michał Kucharczyk. Michał Kucharczyk Real Madryt jest... to jest ten zespół rugby? Michał Kucharczyk, Michał Kucharczyk chce pójść do Realu, a Re Real go nie chce. To Aha. jest na tej zasadzie, nie? Czyli są w połowie do Tak, dokładnie, są w połowie drogi, natomiast yy, może, może tak to wygląda, może faktycznie jest zainteresowany, natomiast nic z tego nie, po prostu nie będzie. Czekamy na rozwój wydarzeń i chyba to wszystko, co możemy o tym powiedzieć. Tak też mi się wydaje. I teraz nastał czas na nadrobienie zaległości w komentarzach. Komentarzy jest mnóstwo. Nasi widzowie zasypują nas nimi od jakiegoś czasu, za co wam bardzo dziękujemy. Widzowie, bo słuchacze nie komentują ciężko, na Spotify. Ciężko, Spotify. ciężko jest nam wybrać nawet mm. coś, o czym, o czym mamy mm. rozmawiać, bo jest tego tyle po prostu. Zacznij ty, jeśli mogę cię prosić. Dobrze, więc zacznijmy. Pierwsze pytanie, które będziemy tutaj, tak powiem, omawiać, Słucham. Michał Cisek. Pozdrawiamy Cię, Michale. E, jak sądzicie, zamiana Albon do Red Bulla, Gasti do Toro Rosso byłaby możliwa? W Bahrainie poza delikatnie innym odcieniem niebieskiego na bolidzie nie było zbyt wielkiej różnicy. Bardzo cenna i uszczypliwa uwaga, jak tak możesz? Tak, yy, sytuacja inaczej. Czy są bo... możliwe tego typu zamiany w tych dwóch ekipach? Historia pokazuje, że tak. Patrz Max Verstappen. Tak, i jego wejście przebojem do, do Red Bull'a. Wygrał pierwszy wyścig Red Bull'u, tak się złożyło. Yy, jest to możliwe, natomiast to są już daleko idące wnioski. Myślę, że musimy z tym naprawdę dłużej poczekać, bo no to, to na razie jest tak, że Gasly się jeszcze uczy, bolidu. Red Bull powiedział nawet o tym, że chyba daje mu połowę sezonu na to, żeby się w ogóle przystosował do tego, czym teraz jeździ. No więc ta, do połowy sezonu zostało nam jeszcze, mieliśmy 4, no jeszcze gdzie? 7, 7 wyścigów. A, powiedzmy, powiedzmy 7. 7, 6, 7, 6, 8, 8. No tak, tak, to, tak. Natomiast na pewno jest tak, że zespół czuje delikatne rozczarowanie, biorąc pod uwagę to, jak wyglądał w zeszłym sezonie między panem Hartleyem i panem Gaslim, jak bardzo pan Gaslim pokazał się z dobrej strony, a pan Hartley niestety nie. Więc tutaj wybór był oczywisty i decyzja o tym, żeby Gasly był tam gdzie jest, moim zdaniem była dobra. Tak, ona była dobra, bo to była najlepsza opcja dla Red Bulla w tym momencie i Gasly łapka. pokazywał się naprawdę ze świetnej strony. Natomiast jeżeli Albon będzie się prezentował dalej tak samo, a Gasly nic nie zmieni, no to taka zmiana jak najbardziej jest możliwa. Nie wiadomo jeszcze co zrobi Danił. Czekam, też trzeba... ja w niego wierzę bardzo mocno. Tak, o nim jeszcze trzeba coś pamiętać. To nie jest tak, że Toro Rosso, jakby tylko jeden kierowca jest tam dobry i rokujący. No Alex Albo, no Alex Albon nie jest rokujący, tylko teraz pytanie. Skoro ktoś, kto jeździł w Toro Rosso półtorej sezonu, mogę tak powiedzieć, mhm. przyszedł do Red Bulla i się nie sprawdza, bo tak widzimy teraz, no czy jest sens tam w połowie sezonu pakować kogoś, kto będzie o jedną trzecią, tylko jedną trzecią dystansu, czyli tak, no bo jeździ pół sezonu wtedy, tak? Albo w formule 1, to czy to nie jest jeszcze większe ryzyko niż no zostawianie tam Gasly'ego? No zobaczymy, zobaczymy co będzie dalej. Na razie trzeba z tym poczekać, ale tak, taka zamiana jak najbardziej jest możliwa i to się może przydarzyć. Teraz Twoja kolej. Dobrze, moja kolej. Ja mam komentarz. Yy, Kuba Wrona. Kuba, pozdrawiam Cię serdecznie. I Kuba Wrona pisze, czy wobec dalszej, słabszej formy pana Giwinaciego myślicie, że Alfa Romeo w połowie sezonu na prośbę Ferrari. Odda fotel Schumacherowi. Myślę, że na spa coś takiego może się zdarzyć. Pozdrawiam. Więcej filmów będzie. E... Alfa Romeo to nie Red Bull. I tutaj to, to jest takie fajne przejście pomiędzy tym, bo z jednej strony mamy tego Red Bull'a. Nie wierzę w to. To jest raz z tego względu, że. Ferrari chyba na to by nie, nie poszło, to, to na pewno, a dwa Mick Schumacher nie ma po prostu super licencji. Musimy trochę poczekać jeszcze. Tak, i o to się rozbija wszystko. To, że Mick Schumacher trafi do Formuły 1 jest niemal pewne? Nie Jest pewne. I że będzie to Alfa Romeo? Mam nadzieję, że będzie to Alfa Romeo. Niemal pewne. No Pojawiają się jakieś gdzieś... głosy o Ferrari już. No nie, nie, nie. To znaczy, słabsza dyspozycja. Oby nie. No, jakby nie wierzę w to, bo masz dwóch świetnych kierowców Ferrari. Jaki jest sens teraz któregokolwiek z nich się pozbywać? Pamiętajcie sobie. o tym, że Sebastian jest naprawdę świetnym kierowcą. Po prostu... Zdarza się różnie, a ostatnio Ferrari po prostu jako zespół się spisuje troszkę gorzej. Tak, my też mówimy dużo o Leclercu i, i trochę, trochę też jakby ta cała narracja, która się wokół Leclerca pojawia i którą również my, my, my prowadzimy, trochę, trochę Vettela. deprecjonuje Wetela i trochę sprawia, że <coughs> ludzie zaczynają patrzeć na niego w złym świetle, jak na jakiegoś niemieckiego oprawcę, więc to nie... Jakie słowo w kontekście Włoch, to jest bardzo, bardzo interesujące słowo. Nie, nie, moim zdaniem nie będzie tak, Bartka zdaniem chyba też, że stanie się coś niewiarygodnego i w połowie sezonu na przykład na SPA Schumacher zadebituje w Formule 1. Nie, nie. wiem, co musiałby zrobić winacji, naprawdę nie wiem, to, to musiałby naprawdę chyba jeździć ogony, trzeba też pamiętać, że on miał to awarię silnika. Pascal Verlain jest... siedzi w symulatorze i czeka na takie miejsce i taką tak, okazję, więc... wolałbym sadzić tam na pół sezonu Pascala Verlaina. a pamiętajmy o tym, że przy tych przejściach, to był 2009 rok, kiedy Felipe Massa miał taki wypadek. Ferrari zawsze miał kogoś, kogo mogło wepchnąć nawet na jeden, dwa wyścigi. Luka Badoer. Na przykład. Tam jest, jest ławka, teraz tą ławkę tworzy na przykład Pascal Że Luka Badoer by wsiadł. No nie, bądźmy, bądźmy poważni. Nie, no to nie, nie, nie wierzę w taką historię. Nie, nie w Alfie i nie z Mickiem Schumacherem po prostu jeszcze nie. Dziękujemy za pytanie. Bartku, kolejne. Maciek O jest, Cześć Maciek. Jest, jest, jest tutaj twórcą tego komentarza. Czy nie uważacie, że przykłady Lando, Leclerca czy Maxa sprawią, że zespoły będą coraz chętniej sięgały po świeżą krew? Nie widać, żeby ci kierowcy jakoś bardzo odstawali, a na pewno są tańsi do, do utrzymania. To jest tańsze, ale tańsi do utrzymania. To jest pytanie, które bardzo mocno odwołuje się do tego, o czym my gdzieś tam ostatnio pozakulisowo bardzo mocno tak. rozmawiamy. A mianowicie? Mianowicie to, że nowi kierowcy wchodząc, jakby, roz... ja jakiś czas temu patrzyłem na Formułę 1, z... nie powiem, z troszeczkę byłem przerażony, bo starzy kierowcy mają to do siebie, że no, nie, młodsi już nie są i wiadomo, że prędzej czy później karierę skończą. Doskonała nie było, logika. Nie było zbytnia osób, które mogłyby ich zastąpić. Natomiast teraz mamy dosłownie wysyp talentów. Był ten Max, który się Wtip pojawił. Na... Teraz pojawia się Gasly, który też dobrze rokuje, ale no, przede wszystkim pojawia się Lando, który jest od samego wejścia jest świetny. Jest Leclerc, jest Albon, i to pokazuje, że tak, to będzie prawdopodobnie ta ścieżka, jest Russell. Dziś jest e... Sainz, nawet jeszcze pamiętajcie. Tak, to, o jest, tym. to jest ta ścieżka, którą będą szły zespoły, na pewno. Łatwiej, łatwiej jest wziąć na pewno kierowcę. Teraz trzeba pamiętać, że jest F2, wychodzący kierowcy na przykład są dużo lepiej przygotowani do tego, żeby jeździć Formule 1. Patrzcie, co się dzieje właśnie z tego, tymi debiutantami. Ci zawodnicy teraz, tak na naprawdę... Na przykład Landon Norris czy George Russell, to są goście, którzy jakby medialnie zachowują się tak, jakby w Formuły 1 nieździli od dawna. Tak. Doskonale poruszają się w tym środowisku, przygotowanie fizyczne mają na obłędnie wysokim poziomie i jednocześnie taka dojrzałość na torze jest zaskakująca. Patrz, Albon. Tak, no jest na pewno też jeszcze na przykład no w, samej, w samej F2, no świetnie zaczynający sezon Luca Giotto. Eee, są Przecież Latifi. Jak Giotto? Giotto. Mówiłem Giotto, zawsze mówiłem. Tak, może, może Giotto. Jak się czyta? W sumie GH we włoskim chyba tak, masz rację. Nie mam pojęcia. No, nie wiem, może, może pewnie ja się mylę znając życie. Nazwiska i my wymawianie to zawsze jest zabawne. Ta nie racja. mówimy już o warsztapenie. Staramy się nie mówić. Nie wiem, czy Ricardo ostatnio... Mógłby pójść. No nie więc tak, to, to jest ta ścieżka, którą będą szły zespoły i będą wyciągali tych młodych kierowców. Jeżeli jeden się nie sprawdzi, hmm. no to po prostu będzie on, że użytko powiem, wyrzucany a będzie brany następny. Weźcie pod uwagę też jedną rzecz, proste obliczenie, z którego wynika, że prawdopodobnie roczna pensja na przykład Sebastiana Fatela pozwalałaby spokojnie wesprzeć pięciu, sześciu młodych kierowców. Podczas startów w Formule 3 i Formule 2, i wsadzenie ich jako kierowców rezerwowych w Formule 1. Tak. Więc ta ławka automatycznie rośnie. Red Bull tak kombinował, ale no, nie wiadomo, czy to management to troszeczkę tak. jednak. Więc yy, tak to samo. jest opłacalne finansowo nawet, tak. jeżeli się ktoś trafi właśnie po kroju Norris Leclerc. A propos Norris, no spojrzysz na McLarena, pozbywasz się gigantycznego kontraktu Alonso masz dwóch, i młodych, masz dwóch kierowców. młodych kierowców, którym płacisz no powiedzmy jedną trzecią tego łącznie, pewnie no, nawet mniej. mniej, jedna piąta, jedna szósta tego, co płacili Alonso. No i Norris I, na i masz się wyniki, okazuje. które, no tak, gdzie Norris robi wyniki naprawdę dobre i, i sezon zaczyna świetnie. Nie wiadomo, jakby było w Chinach, gdyby nie, nie, nie incydent na pierwszym okrążeniu. Także, no, tylko, tylko czekać na to, jak ci nowi chłopacy będą się w pokazywać i aż paru kierowców że tak powiem, jest już w fazie syłkowej. Baczki no to jeszcze chwilkę na pewno poczekamy i zobaczymy nowych ludzi. Ta chwili. kariera się teraz trochę też może wydłużyć niż w latach poprzednich, chociaż dawni mistrzowie byli jeszcze starsi, bo wtedy to był sport dla bogatych ludzi. Ale ja pozwolę sobie już kolejny komentarz przytoczyć tak, dziękuję. Bartku. Dzięki Maciek, jeszcze raz. Werta 2081, bardzo interesujący nick. Czy sądzicie, że Ferrari ma szansę w Baku patrząc na to, że dysponują tam dużą prędkością na prostych? Co odpowiada charakterystyce toru? Czy Ferrari ma Dużą prędkość na prostych. Największą wstawcę. Tak się mówi i tak to wyglądało. I tak to w wygląda w Chinach... na speed trapach. Wszędzie tak to wygląda. Widziałem taką porównażną szybką statystykę. To chyba pocisk wstawiał na Twitterze. Nasz widz, pozdrawiam cię serdecznie. E, której ewidentnie widać to, że jest szybsze Ferrari od Mercedesa, jest szybsze od Red Bull'a. I, na prostych, owszem. Więcej, natomiast... Użytkownik też słusznie podejrzewał, właśnie, że baku, ta bardzo długa, tak, prosta. Natomiast pojawia się jeszcze jedna rzecz, o której trzeba pamiętać, i to są wolne zakręty. I tutaj według statystyk Ferrari traci najwięcej do Mercedesa. No i w praktyce to wygląda tak, że prawdopodobnie Ferrari coś kosztem czegoś. Dobrze rozumiem? Ciężko jest budować bolid z takim pakietem, który będzie i bardzo prosty, najszybszy na, na, na długich, prostych, i jednocześnie będzie miał dużo docisków w wolnych zakrętach. No tak, no to, to, to jest faktycznie coś kosztem czegoś. Ale... No właśnie, więc mamy Azerbejdżan, Baku, tor uliczny, bandy jak w Singapurze. Tak. Dobrze tak mówię, tak. 90, pro... Pro, prosta 90, prosta 90. No, no, no. Nie przed... jest okej, okay, pierwszy sektor, ale tak. potem ten podjazd pod górę, tam jest bardzo ciasno. Trochę, trochę ten tor ciężko opowiedzieć, czy będzie tak bardzo faworyzował Ferrari. Na pewno ta moc na prostej będzie im pomocna dość, dość solidnie. Ale natomiast nie? zobaczymy, co pokaże Honda. Jeżeli faktycznie mają mieć jednostkę napędową mocniejszą o 20 koni, w Formule 1 20 koni, to już jest spora różnica także w baku może być bardzo ciekawie jasne, że Ferrari będzie miało dzięki prostym dużo, dużo większą szansę na to, żeby tam faktycznie wygrać, natomiast nie skreślałbym Mercedesa, no bo w zakrętach Mercedes wygląda chyba w tym momencie najlepiej i ja też uważam, że Ferrari prawdopodobnie będzie łatwiej tam się przystosować, niemniej jednak Mercedes też nie śpi i na pewno też przygotują akurat w takie ustawienia aero które sprawią, że ten bolid będzie szybki na prostych a Mercedes zawsze był szybki na prostych tylko w tym sezonie jakoś tak się tak się na tych speedtrapach porobiło. Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale tak, ja uważam, że, że może być tak, że faktycznie zobaczymy Ferrari, które będzie mocno walczyło. Dziękujemy za to pytanie. Bartku, kolejne. Takie Q&A to tak. z tego się Pro, zrobiło. Pro Nightmare napisał komentarz. Pro Nightmare? Tak. Jakie wyścigi oprócz Grand Prix Wietnamu mogą stać się częścią sezonu Formuły 1 w najbliższych latach? I to jest właśnie ten news, o którym gdzieś tam wspominałem. Bo tak, bo to, że się pojawią, to, to nie mam wątpliwości Od czego zaczynamy? Zacznijmy od tego, że prawdopodobnie Grand Prix Grand Prix Niemiec pożegna, pożegna się z kalendarzem zaczynają się pojawiać takie głosy Szkoda, że to jest I to kolejny, kolejny chyba, znak europejski. Tak, i to chyba podał też i Roberto Cinkero, i jeszcze Joe Sayward. Też o tym mówił, że może tak się zdarzyć, że za chwilę nie będziemy mieli Niemiec, bo podobna pozycja Niemców jest bardzo słaba. W tym roku będzie dużo, dużo mniej e, przede wszystkim e, kibiców. Już wygląda na to, bo sprzedaż biletów dość znacząco spadła. E... Ciekawe dlaczego. No, to Sebastian. Tak, to Sebastian. Jeszcze do roboty. E, więc to jest jedna rzecz. Druga jest taka, że nie wiadomo, co będzie z Hiszpanią. Hiszpanie mają też problemy. Tam jest tam z tym są, torem. Tam, tam są straty, problemy jakieś półmilionowe pół faktury, które nie wiadomo, na co są. Brakuje pół czekaj, Ale konkluzja jest taka: nie da się wprowadzać kolejnych torów do Formuły 1, nie usuwając pozostałych. Kierowcy narzekają, że już teraz jest za dużo weekendów, więc jakby. Pierwsza część. Tak, musi się stać tak, że jakiś tor prędzej czy później musi wypaść. Mówisz o tym. Nie tylko Wietnam, Bartek. Miami się mówi o Miami. Miami mam... podobno jest na razie spalone. No to nie niespalony w takim razie jest uliczny Pekin, o którym możemy ostatnio czytać. Tak. Bardzo odważne wypowiedzi, które mówią o tym, że Prawdopodobnie doczekamy się drugiego wyścigu w Chinach i tym razem będzie to uliczny wyścig na torze w Pekinie. Prawdopodobnie. Tak, natomiast czy to tak będzie? W Chinach popularność chyba się nie udało zyskać, takiej popularności, jakiej się myślało. Liberty media jest zadowolony. Na pewno pomógłby jakiś Chińczyk w stawce. To nie mam wątpliwości. Jest jeden w Formule 2. Nie pamiętam nazwiska chińskie nazwiska, to nie jest moje forte. Ja o... tak. łatwiej spotkać. Tak. I jakby to się pojawia, jasne, natomiast tak, W Holandia prawdopodobnie już jest dogadana, Zandfort. i jest prawdopodobnie, no jest ten Wietnam, który będzie, Taki charakterystyczny mówi się charakterystyczny. o 22 wyścigach w przyszłym sezonie i więcej na pewno nie będzie, czyli dochodzi jeden, więc coś kosztem, kosztem czegoś, no tak jak, tak jak mówimy, pojawiają się te, te Chiny, Holandia będzie, będzie Wietnam. Więc, no tak, no, będą, będą nowe wyścigi, no ale będziemy się żegnać też ze starymi, dobrze nam znanymi torami. I trochę się boję tego, że ta Formuła 1 będzie coraz bardziej migrowała z Europy na inne kontynenty. Fajnie, bo na przykład no, Azerbejdżan no, to nie do końca tak daleko, no ale jednak to jest inna część trochę świata już tak. niż Europa. Ta nasza, którą my znamy. To jest ciekawy wyścig, ale z kolei pakowanie się w wyścigi w Azji... Drugie, drugie Chiny są dla mnie bez sensu. To jest rzecz, która... Drugi wyścig w Stanach... Koszty na przykład Niemiec. Fajnie, że ta Holandia wejdzie za Antwerp. To głównie jest przez Maxa, bo Max no, tam zawsze ma w Austrii swoją trybunę. Nie da się ukryć. E, I no, jedyne co mogę powiedzieć o tym, to szkoda, że to będzie kosztem Europy. Tak. Bo ta Europa, to są takie tory, które tak jak mówiłeś o Barcelonie, no to jest... że Holandia to, to Europa. Tak, tak. No ale jakby poza tą Holandią, <laughs> on okay, się cały no. czas o, o kolejnych obiektach poza Europą. Tak, no zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie się jak to się będzie rozwijało. Wiadomo, że Amerykanie lubią zarabiać pieniądze i szukać e, jak naj, jak, jak najszerszego grona odbiorców. E, może Indie by wróciły na przykład. To jest też duży rynek, tam jest Tor, ale no to no mówię. Karunczanuk musi się pojawić. Tak. Widziałem <laughs> Malia musi wrócić na złą zespołu, żeby był większy hype na to wszystko. To coś jest niemożliwe. No chyba nie. Zobaczymy. W każdym razie tak, no na pewno Holandia, na pewno, na pewno Wietnam, może Miami, może jeszcze jeden wyścig w Chinach. To są, to są te takie, które się obecnie pojawiają i mogą, może tak faktycznie być. No i to chyba wszystkie komentarze, które chcieliśmy tak. Wam przytoczyć. Tak. A i na koniec pozdrawiamy tych, którzy trafili do nas z portalu f1fanklub.pl Dokładnie tak. I dziękujemy Wam bardzo za to, że jesteście z nami, za to, że oglądacie nasze podcasty na YouTube i słuchacie nas na Podlinie Spotify. Tak, ja też chciałbym Was przeprosić, że dzisiaj jestem taki zakatarzony, ale jakieś przyziębienie mnie, mnie dorwało, więc jakbym bardzo pociągał nosem, to Komuś Przepraszam. Zypocza. Eee, tak, dziękujemy Wam za, za słuchanie nas, oglądanie, zachęcamy Was do subskrybowania. Koniecznie. Do lajkowania filmów, lajkowania nas na Facebooku, czy do followowania nas po prostu na Twitterze. Ostatnio próbuję być aktywny. Tak. Docencie to. Tak, próbuję, on cały czas próbuję. ja, ja, ja doceniam, tak, to, to mogę tak powiedzieć. Z hashtagami jeszcze różnie jest, zawsze tak. zapominam dodawać je na koniec, ale próbuję chociaż. Kiedyś się nauczysz. Twitter to jest coś nowego w moim życiu teraz. Zdecydowanie. Dzięki Wam. Dziękujemy Wam bardzo. Trzymajcie się. Dzięki. Cześć. Cześć.